Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj zdradzę Wam sekrety, tajniki, jak zrobić warzywa, owoce oraz dodatki do domku dla lalek. Są to przeważnie bardzo małe elementy, można je zrobić samemu, są przepiękne, są kolorowe. Ja tutaj kilka mam, żeby Wam pokazać i za chwilę zademonstruję Wam, jak, z czego można wykonać takie cuda. Zapraszam. Do wykonania takich drobnych elementów, jak kapusta, marchewka, por, winogron, jabłko, tutaj jest nawet banan, jest też groszek, są papryki. Użyłam modeliny. Modelina to jest bardzo fajna sprawa, polecam Wam modelinę. Są tutaj kolory podstawowe, czyli takie, które możecie sobie użyć już bezpośrednio. Są też kolory neonowe, też fajne do dodatków, na przykład do doniczek, kwiatów, piękny różowy. Ja zrobię marchewkę i pokażę Wam, jak powstaje taka marchewka. Przede wszystkim modelinę trzeba bardzo ładnie wypracować w rękach, czego używam jeszcze do wypracowania takich dodatków i szczegółów. Używam takiego elementu, który bardzo często Wam pokazuję. To jest element, który jest używany do ciasta, dekorowania różnych dekoracji do ciasta i tortów i można go sobie też użyć do robienia marchewki. Natomiast do jakichś prostych, zwykłych kresek używam noża, który nie jest aż tak bardzo ostry i bardzo ładnie można udekorować i zrobić taką super ekstra marchewkę. Za chwilę Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. To bardzo prosta sprawa. Pod wpływem ciepła i temperatury rąk bardzo ładnie rozgrzewa się nam ten materiał. Spójrzcie. I już właściwie mamy marchewkę. Wystarczy ją naciąć dookoła, żeby wyglądała tak jak marchewka. Ja to robię za pomocą nożyka, ale marchewka ma też nać, dlatego zrobimy odrobinę zielonej natki na wierzchu. Spójrzcie, dokładnie wygląda tak jak marchewka kupowana ze sklepu. Gdy dołożymy do niej nać, będzie wyglądała, no właściwie nie będzie do odróżnienia od oryginału.
Tak wygląda nasza marchewka. Spójrzcie. Jest piękna, pomarańczowa, jest nieregularna. Tak to wygląda. I teraz zrobimy jej nać. Jest to zwyczajny kawałek zielonej modeliny, który ja tutaj przykładam. Spójrzcie, bardzo prosto. Robię coś takiego i wykańczam tym oto narzędziem. Przyklejam po prostu. Pokażę Wam, jak to wygląda z bliska, bo to fajnie wygląda. Nie ma się tym co w ogóle przejmować. A resztę nacinam końcóweczką noża i robię taki, taką nać. Ona może odstawać. Tutaj w niektórych tych, które ja już zrobiłam, ona odstaje, więc tutaj zrobię taką, taką mniej odstającą. Może, a nie musi. Taka po prostu przy marchewce do końca. Spójrzcie, tak to właśnie wygląda. I tak wygląda nasza marchewka. Teraz pokażę Wam, jak zrobić pietruszkę. Pietruszkę robimy podobnie. Jeżeli chcemy, żeby kolor naszej pietruszki był troszeczkę inny, na przykład przeplatał się z zielonym, wystarczy dobrać jakiś element zielonego i połączyć go z modeliną. Bardzo szybko, pod wpływem temperatury rąk można stworzyć taką pietruszkę. Dokładnie robi się to tak samo, ona może być mniejsza, większa, może być duża, może być taka maleńka, jaką ja tutaj, spójrzcie, zrobiłam. Taka maluciutka. I teraz robię dokładnie to samo, czyli przykładam i robię element dekoracyjny, czyli jakąś nać do tej pietruszki. Też ona może odstawać, ale ze względu na to, że ta pietruszeczka wyszła bardzo mała, to postaramy się, żeby ta nateczka też była taka malutka. Spójrzcie, tak wygląda maleńka, prawda, pietruszka. Tak wygląda zrobiona <laughs> troszkę większa przeze mnie pietruszka. A teraz zabierzemy się za coś naprawdę prostego i tak naprawdę każdy z Was będzie w stanie wykonać taki owoc. Jest to banan. Wystarczy odrobinę żółtej modeliny. Pod wpływem temperatury rąk ona uzyskuje taką miękkość. Możecie zrobić z nią właściwie co chcecie. Robimy kształt banana. Końcówka musi być tutaj ładnie wyprofilowana, tak jak jest w bananie. I robimy nożykiem takie nacięcia, które też będą nam pokazywały, że to niewątpliwie jest banan.
Nożyk nie może być aż taki ostry, chodzi tylko o to, żeby robił swoją robotę, czyli żeby nacięcia były widoczne. Spójrzcie, słuchajcie, to może być też fasolka <laughs> żółta. Dokładnie możemy zrobić ją w ten sam sposób, ale to jest banan. Zakrzywiamy go. Tak wygląda banan. Spójrzcie. Bardzo prosty sposób. I już wędruje do naszego koszyczka. Zrobiliśmy banana. Zrobiliśmy również marchew. Zrobiliśmy również takie cudo. No i możemy w naszym domku dla lalek zaopatrzyć w warzywa na przykład dziadka Zenka, który ma marchewkę, ma strączek groszku. No i jest to idealne do jego rąk, do jego postury. Wszystko świetnie pasuje. W dzisiejszym filmie, w dzisiejszym filmie pokazaliśmy Wam kilka patentów. Mamy nadzieję, że Wam się spodobało i że będziecie oglądać kolejne nasze odcinki, w których pokażemy Wam jakieś fajne rzeczy do zrobienia do domku dla lalek, na przykład kwiaty, doniczki lub inne rzeczy. Pokażę Wam też, jak zrobić w bardzo prosty sposób takie koszyczki, taki jak na przykład jest tutaj. Bardzo proszę. Zachęcam Was już dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku.